Dobry wieczór Paniom.
Dobry wieczór panom. Dobry wieczór panom.
Dobry wieczór Państwu.
Dzisiejszą uroczystość poprowadzą dla Państwa Oliwia Borczon
I Adrian Białobrzeski.
Mili goście, szanowna... Mili goście, szanowna, szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, kochani rodzice, koledzy i koleżanki. Witamy serdecznie na wspaniałym balu studniówkowym dwa tysiące dwudziestego trzeciego Zespołu Szkół numer jeden imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Wyszkowie.
Ten wyjątkowy wieczór rozpoczęliśmy słowami Jarosława Iwaszkiewicza, wierząc, że wspólnie spędzony czas będzie wyjątkowy i niezapomniany.
Aby tradycji stało się zadość, nasz bal pragniemy rozpocząć dostojnym staropolskim tańcem polonezem.
Niech w jego podniosłą atmosferę wprowadzą nas słowa Adama Mickiewicza.
Pod komorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza.
Autobus rusza długi jest, zdyszana wielka dusza, z podróży w podróż nie szalejesz i kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk.
Już jesieni latawców klucz, a w Chinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, babiego lata wątłą sieć, bo jestem wiatrem, śpiewam wiatr, jestem łąką trawy szłem. Biały ja, nieznany pewny dzień.
Drogich nam rodziców, wszystkich Państwa, którzy odwiedzili nas tego wieczoru.
Witam operatorów, D J-ów, lokalną prasę. Wszystkim Wam bardzo dziękuję za przybycie. Szanowni Państwo, na ten wyjątkowy wieczór zaprosiła nas Skłodowska. Najlepsza szkoła, szkoła z tradycjami, siedemdziesiąt pięć lat, szkoła, którą ukończyło ponad siedemdziesiąt tysięcy absolwentów, szkoła, do której uczęszcza w tej chwili ponad stu siedemdziesięciu maturzystów tegorocznych, szkoła, która stwarza warunki do nauki, rozwoju każdemu. Szanowni Państwo, ten wyjątkowy wieczór jest mi bardzo miło, że przyjęli nas tutaj w gościnę, czy przyjęła nas tutaj w gościnę pani Agnieszka, absolwentka naszej szkoły. Tym bardziej nam jest miło, właśnie tu w Somiance. Szanowni Państwo, studniówka to jest wyjątkowy bal. To jest wyjątkowy z wielu względów. Daje szansę, by bawić się, bawić się tak, jak jesteśmy przygotowani. Ale jednocześnie ten wyjątkowy wieczór ma nam przypomnieć, że za około sto dni, troszkę więcej w tej chwili niż sto, będzie czekała nas cała masa egzaminów, a najważniejszym egzaminem będzie egzamin dojrzałości. Dziewczęta i chłopcy, drodzy maturzyści, to nie tylko przypomnienie, ale także nadzieja, że wszystkie te egzaminy związane z maturą dwa tysiące dwudziestego trzeciego na pewno będą zdane. Będą to pierwsze wasze egzaminy. Szanowni Państwo, ten czas, który pozostał nam do matury, chcielibyśmy wypełnić najlepiej, aby przygotować wszystkich uczniów naszej szkoły do egzaminu dojrzałości. Wierzę, że nauczyciele naszej szkoły, wychowawcy przede wszystkim, tak pokierują pracą młodzieży, aby w czerwcu